Somalia, czy jak kto woli Republika Federalna Somalii, jest tak zdegenerowana, że piractwo uchodzi w niej za przyzwoity zawód. Niepodległość od Wielkiej Brytanii i Włoch uzyskała 1 lipca 1960 roku. Ten wyniszczony wojną kraj znalazł się na szczycie listy najbardziej skorumpowanych krajów świata, jak wynika z raportu organizacji Transparency International. Była włoska kolonia na Oceanie Indyjskim licząca ponad 13 milionów mieszkańców od czasów II wojny domowej stanowi ostoję piractwa i terroryzmu. Władze nie mają tu wielkiego pola do popisu, nie mówiąc o uczciwym, praworządnym działaniu. W 10-stopniowej skali Transparency International Somalia uzyskała 1,1 punkta. Po piętach depczą im Birma i Afganistan z wynikami po 1,4 punkta. Każde z własnym bagażem korupcyjnych problemów. W Birmie rządzi generalska junta, która ogołociła kraj zasobów drewna, minerałów i gazu ziemnego i doprowadziła do wprowadzenia przez Departament Skarbu USA sankcji przeciwko setce dowódców. Stolica znajduje się w Mogadiszu. Niemal 15 milionów ludzi zamieszkuje ten kraj, jest dwa razy większy od Polski. Najpopularniejszym sportem jest piłka nożna. Ma 131. najlepszą armię świata, ma 16 tysięcy żołnierzy zawodowych, 140 czołgów, 430 wozów opancerzonych i 25 samolotów odrzutowych i dwa okręty. To kraj, w którym rząd nie ustanowił płacy minimalnej, bo tak właściwie to po co? Przeciętna osoba pełnoletnia spożywa rocznie pół litra czystego alkoholu, czy pali 6 papierosów. Czyli to oznacza, że albo rządzący postawili wszystko na zdrowie swoich mieszkańców, albo po prostu większość nie widziała na oczy ani alkoholu, ani papierosów. A ciekawe, że średnia długość życia w tym kraju to 50 lat. Statystycznie, czyli średnio, kobieta tutaj rodzi 6 dzieci. Średnio. A średnia wieku wynosi 18 lat. W krajach rozwiniętych można przyjąć, że średni poziom IQ wynosi tak od 95 do 110. Natomiast w kraju, gdzie narodowym zwierzęciem jest leopard, to średnie IQ wynosi 68. Jeśli to mało, to pozwolę sobie przytoczyć, że w skali binetowskiej 68 punktów oznacza upośledzenie umysłowe. To wojna trwająca 30 lat dała w efekcie pokolenie analfabetów. W tym kraju ponad 62% osób powyżej 15 roku życia nie umie ani czytać, ani pisać. 1 200 000 osób ma dostęp do internetu, z czego tylko 100 tysięcy nie ma konta na Facebooku. 70% powierzchni kraju zajmują grunty rolne. Z uwagi na panujące piractwo stanowczo odradza się korzystanie z dróg morskich wzdłuż całego wybrzeża Somalii. Wbrew pozorom najbardziej rozpoznawalnym symbolem Somalii nie jest pirat uzbrojony w karabin półautomatyczny, tylko wielbłąd. Kiedy ludzie w Somalii wychodzą za mąż, istnieje nie tylko więź między mężczyzną i jego żoną, ale także między klanami i rodzinami. Jest jednym z najbiedniejszych krajów świata. Ze względu na głód, wojny i suszę, przetrwanie Somalii zależy w głównej mierze od pomocy żywnościowej.
Ponad 73% Somalijczyków żyje za mniej niż 2 dolary dziennie. Restauracje są popularne w wielu miastach Somalii, ale kobiety do końca lat 90. XX wieku rzadko kiedy jadały z mężczyznami. Podczas posiłków w domu jest to zwyczajowe, że kobiety najpierw służą mężczyznom, a dopiero po zakończeniu posiłku kobiety siadają i jedzą z dziećmi. Starożytne obrazy kamienne pochodzące z 5000 lat wstecz znaleziono w północnej części Somalii. Dziedzictwo zdaje się zawdzięczać swoje pochodzenie z Egiptu oraz Półwyspu Arabskiego. Przed 1991 rokiem Somalia słynęła z tego, że była pożądaną destynacją turystyczną. Niestety wojna domowa skutecznie to przekreśliła. Film Helikopter w ogniu opowiada o autentycznej akcji amerykańskich komandosów w 1993 roku w Mogadiszu, kiedy to wojska amerykańskie wspierające ONZ rozpoczęły akcję mającą na celu schwytanie przywódców klanu Habd-Gidr. Operacja skomplikowała się dramatycznie, gdy 2 z 4 amerykańskich helikopterów zostały zestrzelone. Somalię za to czeka w zupełnie niedalekiej przyszłości zostanie wyspą. Poszerzenie się wielkich rowów afrykańskich oraz Morza Czerwonego doprowadzi do odłączenia się rogu Afryki od reszty kontynentu, a to dotyczy bezpośrednio Somalii i Etiopii. Najpopularniejszą religią jest islam, to tutaj ta religia rozpowszechniła się najwcześniej, wcześniej niż na Półwyspie Arabskim. To do Somalii uciekła przed prześladowaniami grupa pierwszych wyznawców Mahometa, przeprawiając się przez Morze Czerwone. Flaga Somalii to prostokąt o barwie błękitnej, z pięcioramienną białą gwiazdą pośrodku flagi. Flagę wzorowano częściowo na fladze ONZ, stąd błękitny kolor. Pięć ramion gwiazdy symbolizuje pięć państw, w którym żyli Somalijczycy, kiedy Somalia była terytorium powierniczym, w których żyli Somalijczycy, Somali, Somali brytyjskie, Somali francuskie, Etiopie i Kenię. Khat to lekki narkotyk, który w Somalii żują wszyscy, od prezydenta po sprzątacza. Kobiety handlują khatem na ulicach. Standardowa cena za pakiet, który wystarczy dorosłemu mężczyźnie na całe popołudnie, to 20 amerykańskich dolarów. Khat po zerwaniu szybko traci swoje właściwości. Handlarki zawijają go w mokre szmaty, żeby dłużej był świeży. Garowe to stolica Puntlandu, państewka położonego w samym rogu Afryki. Puntland ma własny rząd, prezydenta, wojsko i flagę, chociaż formalnie nie jest niepodległym państwem i za takie się nie uważa. Jest autonomiczną częścią Somalii, czekającą na możliwość podporządkowania się centralnemu rządowi, kiedy ten zdobędzie realną władzę w większej części kraju. Po Puntlandzie można się względnie bezpiecznie poruszać. W Somalii Od 20 lat trwa wojna domowa, a porwania i morderstwa zdarzają się codziennie. Nie ma policji i wymiaru sprawiedliwości w europejskim rozumieniu tego słowa. Nie ma ambasady, która mogłaby pomóc turyście w kłopotach. Na dodatek rząd nie kontroluje całego terytorium. W portach na wybrzeżu mieszkają rybacy, którzy w sprzyjających okolicznościach stają się piratami. Władza oczekuje od każdego cudzoziemca, że wynajmie ochronę, co najmniej dwóch ludzi z bronią na osobę w Garowe i 4, 6 poza miastem. Puntland jest płaski i piaszczysty. To pustynia, która ciągnie się po horyzont, upstrzona gdzieniegdzie wioskami, namiotami koczowników i stadami wielbłądów. Jedynym śladem nowoczesnej cywilizacji obok kałasznikowów są anteny telefonii komórkowej. Komórki działają wszędzie, nawet w najdalszym zakątku pustyni. To imponujące osiągnięcie, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że poza miastami nie ma prądu i paliwo do generatorów zasilających stacje przekaźnikowe trzeba regularnie dowozić, co w kraju bez dróg nie jest łatwe. W Puntlandzie płaci się także za wszystko, nawet w małych wioskach, telefonem, bo kraj własnej waluty nie ma i w obiegu są tylko somalijskie szylingi sprzed 20 lat, systematycznie przez kogoś dodrukowywane oraz 100-dolarowe banknoty, ale nie niższe nominały i tylko wydrukowane po 2006. Nie działają żadne karty płatnicze, nie ma nawet bankomatów. Trzeba wpłacić dolary na konto w biurze firmy Golis, które kontroluje właściwie cały rynek płatności w Puntlandzie. Za pomocą prostego menu w telefonie można przelać każdą kwotę od paru centów na konto innego telefonu. W ten sposób płaci się za kawę, za obiad czy nawet za mieszkanie. Eyl jest to położony na wybrzeżu Oceanu Indyjskiego port rybacki, który w latach 80. XIX wieku był bazą Hassana Hassana, pirata i bojownika walki z włoskimi najeźdźcami. Po Hassanie Hassanie została część fortecy, kilkupiętrowa prostokątna wieża. Jest tam także parę kolonialnych budynków, w większości zniszczonych przez tsunami. Eyl było jeszcze parę lat temu główną bazą somalijskich piratów. W ogromnej, pięknej zatoce cumowały porwane statki. Piraci somalijscy rekrutują się głównie z byłych rybaków. W większości pochodzą z autonomicznego regionu Puntland. Przeważnie są to mężczyźni w wieku od 20 do 35 lat. Szacuje się, że istnieje co najmniej 5 zorganizowanych gangów, które liczą ponad 1000 członków. Większość uzbrojenia piratów pochodzi z Jemenu. Podstawowym środkiem transportu pozostają szybkie łodzie motorowe, zaopatrzone nierzadko w urządzenia typu GPS. W skład ich grupy wchodzi najczęściej statek matka, udający statek rybacki, który służy do uzupełniania paliwa. Na pokłady atakowanych statków piraci dostają się za pomocą drabin i haków. Ataki trwają bardzo krótko, 20-30 minut góra, co powoduje, że ujęcie sprawców jest bardzo trudne. W ostatnim czasie stosowana jest także taktyka polegająca na pozorowanych atakach na mniejsze statki, np. na kutry rybackie, w celu odciągnięcia uwagi marynarek wojennych patrolujących region.
Podczas gdy najsilniejsza grupa uderza na bardziej wartościową zdobycz, za którą można zdobyć większy okup. Początkowo przyczyną piractwa była nadmierna eksploatacja łowisk u wybrzeży Somalii przez zagraniczne kutry rybackie, co pozbawiło miejscową ludność źródła utrzymania. Drugim czynnikiem jest także poziom ubóstwa w Somalii, a przecież kraj jest jednym z najbiedniejszych krajów na świecie. Jednakże w ostatnich latach piractwo stało się bardziej popularnym zajęciem wśród Somalijczyków ze względu na dużą opłacalność. Suma wymuszeń uzyskaną chociażby w 2010 roku ocenia się na 238 milionów dolarów, przy czym średni okup wzrósł w ciągu ostatnich 5 lat ze 150 tysięcy do nawet 5,5 miliona dolarów. Piraci z reguły traktują dobrze załogi porwanych statków z uwagi na duże okupy, jakie uzyskują od firm będących właścicielami statków. Na potrzeby przetrzymywanych statków i zakładników piraci przekształcili nadmorskie miasteczka w silnie ufortyfikowane i dobrze zaopatrzone twierdze. Mieści się w nich cała infrastruktura potrzebna do dokonywania wypadów. Film trochę inny niż zazwyczaj, no ale cóż, Somalia, piraci, nie można było ominąć tematu. Dzięki w każdym bądź razie za obejrzenie materiału, jak się podoba, to kciuki do góry, jak nie to w dół, dajcie kciuka w bok i rzućcie tematem na następny film. Ja dziękuję bardzo za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę robi wielką różnicę, uwierzcie mi, a my się widzimy już przy okazji następnego filmu, czyli już jutro w środę. Środa to już przecież tak tuż przed weekendem, więc życzę wszystkim wszystkiego dobrego, a my się widzimy, kiedy każdy z was założy taką packę na oko jak pirat i powie sobie arrrr. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.